2, 3, ja liczę w moim tempie. 4, 5, 6, mocno 7, 8. Start! Świetnie!
Raz.
Mocno 2. Tak, jeszcze, jeszcze 2.
Andrzej ma ładny aparat, a nie chciałbym tego ciąć.
Świetnie. Mocno Wiki. Umie, umie. 3. Będzie Wiki mocno. Postaraj się, postaraj się Wiki. Postaraj się. 3. Brawo.
Start!
Świetnie.
Raz.
Dawaj, Ala!
Mocno 2. I mocno, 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 mocno.
Tak, zaliczone.
Jeszcze Marysia, jeszcze, jeszcze, jeszcze.
I jedziemy. Jest dwa, brawo Marysia.
Mocno, mocno, mocno Julcia, 2, brawo. I mocno, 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 mocno. Jeszcze Marysia, jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Jeszcze, jeszcze Julcia. Stop. Dwa.
Świetnie, Edek, świetnie jedziesz. Świetnie, Jan, mocno, mocno, mocno i Kacper do końca. Brawo.
Świetnie, Edek, świetnie jedziesz.
Brawo.
Jeszcze troszkę, jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Świetnie, Jan, mocno, mocno, mocno i Kacper.
Świetnie, Edek.
Brawo! Edzio, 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 Edzio!
Brawo, brawo, brawo. Brawo. Jedziemy, tak. Nisko na nogach, idziemy. Nisko na nogach, tak, nisko na nogach. Mocno. Świetnie, Tymek, świetnie, Tymon. Świetnie, Tymek. Nie zwalniaj, nie zwalniaj, nie zwalniaj, Tymciu, nie zwalniaj. Hop. I wracaj, wracaj, hop.
Dobrze. Walcz z tym srebrnym potworem, walcz. Świetnie, Jan. Dobrze. Walcz z tym srebrnym potworem, walcz. Świetnie, Jan.
Przepraszam, sio. Sio. No biegamy, biegniemy, biegniemy, biegniemy. Biegniemy z Miśkiem. Do drzwi, do drzwi, wracamy, do drzwi, zawracamy.
To się nazywa brak umiejętności współpracy w grupie.
Dokładnie.